Siemano wszystkim. To jest moja szesnastka na FilipChallenge się pomaga. Dzięki Mati i MBS za nominację, nie? Właśnie dzisiaj mówię stop, właśnie dziś, bo mam już dość i nic na to nie poradzę, każdy ma jakąś słabość. Właśnie taki ze mnie gość, jak nie znasz, to dobrze wiesz. Wiesz, że można na mnie liczyć wtedy, kiedy pada deszcz. Zamknij oczy, głośno wrzeszcz, weź uwolnij te emocje. Przestań się już martwić, zawsze znajdziesz jakąś opcję. Właśnie takie życie jest, piękne to są chwile. Monotonia i rutyna, na co dzień wbijasz szpilę. Musisz to przegryźć, to na lepsze życie bilet. Ile jesteś w stanie dać, możesz się spodziewać tyle. Bo nie można tylko brać, czasem postarać się trzeba. Doceń tych prawdziwych, oni mają klucz do nieba. Wpłacajcie pieniążki, link do zbiórki znajdziecie w komentarzu. Się pomaga, nie? Moje nominacje to Dawid Milewski i Łukasz Anikej. Pozdro z fartem.